Siemanko, jestem Zenek, a to jest Legends of Runeterra. Dzisiaj zagram sobie ekspedycję. Bez zbędnego gadania zaczynamy. Mam kilka tych tokenów. Jeden token? A czemu jeden token? Mi się wydawało, że mam więcej. A nie, New Balance One Tokens. Dobra, czyli mam dwa. No dobra, to lecimy z tym koksem. Trial One. I co ja tutaj mam? Yasuto. Yasuo. Yasuo, Teemo i Fiora. Ciężki wybór. Stun on recall enemy, deal one to it. Oh. Czy ja chcę tego Yasuo? Bo Teemo nie chcę raczej, to się nie będzie sprawdzało na... Chociaż może Teemo? Próbować coś z tymi grzybami robić, kurka. Challenger na Fiorze. No tutaj raczej tu mam Challengera znowu. Tu mam Sienę. Dobra, chyba wezmę Fiorę. Let's go, Fiora. <clears throat> Znowu Yasuo. Ashi i Katarina. Frostbite two enemies. Chyba Ashi wezmę tutaj. Round start. Frostbite the strongest enemy. No i wszystko w temacie. Dobra, niech będzie ta Ashi, chociaż nie wydaje mi się, żeby ten deck był jakiś super mocarny. Coś tak czuję. O, to jest dobre. Elitę sobie wybiorę chyba, chociaż Judgment też jest niezły. Detain też jest nie najgorsze. Ale pójdziemy chyba w elitę. Dobra, Varosand Heartguard. I znowu to, Mobilize, and ten. To idziemy w to. Kolejna elita. Tough. Za jeden. When I'm summoned, draw unit if any ally died this round. Bright Steel Protector. Vanguard. Attack, grant me 2-2. Nie wiem, co wybrać. Czy to, czy to. Chain Vest i Vanguard. Coś tam, coś tam. Czy tego typa. Chyba wezmę to. Ten statystyki 2 na 2 i 3 plus 2, 2 do ataku, gdy atakuje, to takie średnie trochę mi się wydaje. Mystic Shot, Alpha White Claw, Stalking Wolf. Snow Here.
Challenger, Stalking Wolfa. Chyba to pójdę. Alpha Wildclaw jest nie najgorsze. Cithria the Bold. Pac-Man to mobilize. Reduce the cost of all allies in hand by one. A, no dobra, weźmy sobie to. Alpha White Claw. Dobra, Alpha White Claw. Yeti. O, chyba Yeti to pójdziemy. When I'm summoned, frostbite enemies with 3 or less health. Challenger. Strike. If I stuck a unit with zero power, kill it. No i wszystko. Lecimy z tym Yetim. O, Agent Yeti Battle Fury. If I'm in hand, reduce my cost by one. End of round end. Overwhelm. Battle Fury nie najgorsza opcja. Dobra, weźmiemy sobie to. Ile mam jedynek? Dwie. Sześć trójek, ale dwójek coś nie mam dużo, Chryste, trochę lipa. Overwhelm Enlightenment 4-4. When I'm summoned, create energy Yeti in the top of three cards of your deck. No i wezmę sobie to. O, tutaj jedyneczki mogę wybrać. Cztery jedyneczki, nie najgorsza opcja. To jest jakaś dwójka nawet. Znowu Yeti, tylko dwójek potrzebuję trochę więcej. Frost by all the enemies. Tianna Crownguard. No trochę lipa z tymi dwójkami jest. Kurczę, tylko dwie, trzy trójki, trzy dwójki. Islesware Archer. Nie mam pięć szóstek, trzy piątki, Chryste, dwie siódemki nawet, Jezus Maria. Czwórek też mam mało, trochę lipny ten deck. God damn it. Dobra, wezmę sobie to, żeby mieć dwójkę jakąś. Vanguard Sergeant, a tutaj mam co? Bright Steel Formation, dziewiątka jedna, Chryste. Laurent Protege. Dobra, weźmiemy sobie tego typka. On Guard, Challengera, Alpha Wildclaw. Yeti za Chain Vest.
Dobra, zrobimy tak. Okej, lecimy z tym koksem. No, ten deck nie urywa tyłka, szczerze mówiąc, jest troszkę słaby, jeżeli chodzi o karty po prostu, znaczy ilość tanich kart jest zbyt mała. <clears throat> Moim zdaniem za drogi jest ten deck, żeby coś nim zrobić ciekawego. Dobra. Takie buty jest dwójka, trójka. No, może to zostać nawet. O, kolejna dwójeczka. Ciekawe, czy on ma coś za jeden. Nie ma nic, no i grubo. To zagramy sobie tego typa.
Ready for deployment!
Ready for deployment? Let's go.
Can see the Demacian border from here.
Ha tak.
Ready the torches! Light the signal fires!
Boom! I tap robi swoje. O, nice. Jest trójeczka. Chociaż chciałem zagrać to, Mobilize. Zobaczymy, czy on coś zagra za 3. Jak nie zagra, to sobie zagram Mobilize. I tyle w temacie. Tego śmiesznego poro. Mogę zrobić coś takiego i sobie zaoszczędzę jeden punkt many.
A chill in the air.
Jak się uzbierają 3, to będę Mobilize'a mógł zagrać, kurczę, z tego. No to będzie nie najgorsza opcja. Gramy Wolfa. No, zagrywaj coś, kliencie.
<laughs> Oh, fluff everywhere.
Poro. Dobra, to w sumie teraz już nie zagramy. Niech stanieją.
My arrow won't miss.
Robimy taki mek.
What have Poro's done to you?
I gladly serve.
No i grubo. Jedynkę dostałem teraz, to fantastycznie.
Feed Demacia!
Why not? Tylko ile nóg ma ten kot? Kocioł. Dobra, zagramy sobie tak. Alpha White Claw.
Batter 'em!
<laughs> I can barely keep up.
Can't fight on an empty stomach!
If it's a fight they want.
Zróbmy to tak. 4 przyjmę na twarz. Zobaczymy, czy on go buffnie jakoś tych gości. Tych kucharzy. Dobra, ile teraz będę miał? Raz, 2, 3, 4, 5, 6 będę miał. Mogę dwie jednostki zagrać.
Always chasing after this one. <laughs>
Buffnięty poro.
Bring me the calm of an ice-shrouded world.
Co on tam gra? <clears throat> Ale lipa. No i co jest, panie Cezar? Kończ pan tą turę. Dobra, zakończ. I let's go. Bariera i 3, no bez jaj, no. Ale lipa. O, kurczę, blada Avarosan Hearthguard, to mi się podoba.
Brothers born from battle.
We fight for one Freljord!
Mighty Poro. Nie atakował? A to czemu? Co ja chcę za 8 zagrać? Rozbajtować ich wszystkich? Czy grać alfa? Chyba gram alfa. Alfa i let's go. Poros Nice. Ekstra. Buffujące się porosy jakimś sprzętem.
Banner will lead the way!
Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Takie buty wyjdą.
Stop this foolery.
Czy on ma jakieś zaklęcia tam, czy coś? Po co on to zmieniał? Kto mu kazał? Trzeba było zostawić tak, jak było, tak było najlepiej. Uwaga, burst. No ale lipa, no come on. Tak może być.
This will be a fine.
A, Jesus. Bariera, wszystko. No i co z tego, jak mam tylko jednego Yeti na ręce? Czy na stole. Zobaczymy, co on tam zagra, to najwyżej frostbite'uje to.
My shield is yours.
Tylko że za dwa nic nie zagram, trochę lipa.
Nie wiem, czy nie spasować teraz i poczekać, czy on coś nie dogra, ale jak nie dogra, to dostanę trochę damage'u na twarz. No zaryzykuję.
Protect and strike.
No właśnie. To jest slow niestety. Dobra, zrobimy to tak.
Ah, just another winter.
Our ancestors are watching!
A, zapomniałem, że tutaj pasywka zadziała. Dobra, niech będzie tak, tak i tak. Pasywka i umiejka zadziała, po prostu to nie pasywka. No whatever, panie, kończ pan tą rundę. Zagramy sobie tak.
Winter is the Freljord's true ruler.
Jeszcze Omen Hawk.
Ice runs in our veins.
Hehehe. Fiora 5-5. Mogę go zabić nawet. To jest nie najgorsza opcja. No, zrobimy tak. Uuu, i zdziwko, co?
Discipline and steel!
Dobra, Vanguard i lecimy z tym koksem. Szkoda, że to nie ma Overwhelma, bo jakby miało, to by było grube.
We like a challenge.
No closer!
You will not prevail.
Wszystko ginie, nice. Po co on to daje, żeby to przeżyło? No w sumie przeżyje.
My duties.
This will be a fine story.
My time has come.
To będzie miało sporo ataku, goddammit. Ale na szczęście mam tą ziomalkę, która frostbite'uje wszystko.
Sends chills up my spine.
<laughs> To dobre, o kurczę, Feral Mystic 8 na 8 za 2. <laughs> To jest dobre. To jest dobre, panie. For Demacia. No dobra, ile to będzie miało? 8, no nie jest straszne.
Listen to the sounds of the wilds.
8-8 Feral Mystic. I Overwhelm, to mi się podoba. Trochę lipa. Ale może to wszystko robimy to tak. Let's go.
Save your words. We speak with blades.
The frost reveals all to me.
Strike quickly, strike deftly. En garde!
<laughs> To mi się podoba, to chyba GG mamy tutaj. <laughs>
Another day. Fight.
Okay.
Bajo, bajo! Jak mówią. I pięknie, pierwsza wygrana. Champion, co ja chcę za czempiona? Fiorę kolejnego, Garena, on sobie Garena wziął chyba. Vanguard jakieś czwóreczki. O, czwóreczki by mi się przydały. Mam tylko jedną czwórkę. I Garen. Dobra, weźmiemy sobie Garena. Let's go, lecimy na następną giereczkę. No Bright Steel Formation zrobiło grę. No, kurczę, bariera i po zawodach. No dobra, jedynka, dwójka, czwórka, piątka. Nie chcę chyba tego wymieniać. Niech tak zostanie. A nuż teraz jakąś trójkę dostanę. Albo siódemkę.
I learned my scars.
Co jak ona działa? When I survive damage, grant me 3 do ataku. Łopanie.
I'm actually here.
Robimy tak.
Nothing escapes my watch.
Charge?
Look out for Reavers!
No, to było do przewidzenia, że zagra, no ale dobra, przynajmniej to się nie bafuje. A mój typek, czy też typiara przeżyła?
Tales of our past are seeds for our future. The trap is set.
Zagramy sobie tego ziomeczka i Yeti niech będzie. Yeti. Nie, to nie Yeti.
I will unite the Freljord.
To zrobimy tak. Oshi, niech zjednoczy Freljord.
Nocked and ready.
O, no panie dzieju. Tak to się bawić nie będziemy.
I'm through waiting.
Nie zagrywam tego ptaszyska, bo on by zablokował na pewno tą ziomalką, co się mija z celem.
Think before you strike.
A nie chcę jej buffować jakoś specjalnie.
So soon.
O! Battle Fury.
Sleep is for the guiltless.
Jezu.
Some things never dull.
This is our homeland!
Too soon.
To już będzie buffował jakoś, ale niespecjalnie chciał buffować. Dobra, jest Yeti. Zagramy sobie Yeti.
Pillage and burn!
A true Freljordian welcome.
Czy ja chcę grać tą ziomalkę? No, zagram.
Our ancestors are watching!
Nie dobierze mi karcioszki, no ale co zrobić? Dobra, lecimy z tym koksem.
We strike!
<laughs> No i to mi się podoba, no nie wiem, czemu gościu tak zagrał, ale tak czy siak wygrałem grę. No i to druga giereczka wygrana, najsik. No, mamy coś do wymiany. Tego na pewno nie chcę wymieniać, tego też nie chcę wymieniać. I tego też nie chcę wymieniać, jedynka niech zostanie. Skip this trade. Dobra, to tyle w tym odcineczku, dwie wygrane, nie najgorzej. Następna wygrana będę znowu czempiona wybierał. Także dzięki wielkie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Nara, czołem.